Trwają prace projektowe związane z przebudową ulicy Wańkowicza i ulicy Parkingowej na osiedlu Hutnik. Inwestycja opiewa na dwanaście milionów złotych, z czego dofinansowanie z Polskiego Ładu wynosi osiem milionów.
Mamy wybranego wykonawcę, który dokonuje już prac projektowych. W najbliższych dniach spodziewamy się, że wykonawca przedstawi nam pierwsze przekroje drogowe, układu drogowego, który pozwoli nam ocenić zaproponowane ścieżki rowerowe, chodniki, dojazdy, układ całości nowego układu drogi Wańkowicza, jak również parkingowej i również oddziaływania na drogi sąsiednie. Chcemy prowadzić te prace tak, aby minimalnie wchodzić w posesje prywatne, tak aby nie trzeba było przebudowywać również ogrodzeń, infrastruktury prywatnej mieszkańców.
Istotnym elementem tej inwestycji jest budowa i przebudowa kanalizacji deszczowej. Całość zadania potrwa do czerwca dwa tysiące dwudziestego siódmego roku.